Żeby prawidłowo się chronić przed słońcem, a być opalonym, tak jak i ja, to trzeba rzeczywiście mieć ten krem z filtrem SPF 50+ i co 2, 3, 4 godziny go nakładać. Jak idziemy do wody, to wiemy, że tak, że to oczywiście, że tak.
O właśnie, o to chciałem zapytać. Zmyje się? Czy nie jest taki, że jest super odporny na wodę?
Nie. Oczywiście patrzmy na to, żeby to był krem, bo krem będzie dłużej się utrzymywał na naszej skórze, a zwłaszcza u osób, które mają skórę suchą. Olejek się spłynie, tak? Mgiełka to samo. Najlepsze byłyby postacie jakichś takich mocniejszych kremów barierowych, czyli to, co stosujemy u dzieci. Jeżeli są znamiona, to stosujemy w postaci sticków, takiej pasty <laughs> jakby do zębów, żeby po prostu te znamiona szczelnie pokryć. Ale najlepszą taką ochroną, fotoprotekcją jest stosowanie. Tu jest coraz więcej sklepów ma tą odzież ochronną UV. I rzeczywiście dla dzieci czy dla dorosłych, którzy uwielbiają siedzieć w basenach, a wiadomo, że to jest źródło, przyspieszacz jakby opalania, to mogą jakby zabezpieczyć zarówno plecy, jak i kark taką odzieżą, ramiona, czyli te najbardziej nastawione na działanie słońca rejony, a oprócz tego czapka z daszkiem.